Jak zwykle ja lubię tu przyjeżdżać bardzo, bo faktycznie są bardzo ciekawe wykłady i to, co jest ważne, co ja uważam, jestem diagnostą laboratoryjnym, więc to, co z mojej perspektywy jest ważne, to właśnie ta interdyscyplinarność, czyli rozmowy między różnymi specjalnościami, różnymi medykami. To jest właściwie w naszej pracy najważniejsze. Największe wyzwanie to jest właśnie to, o czym mówiłam przed chwilą, czyli to, że wiele osób z różnych specjalności musi się spotkać razem i faktycznie ustalić coś. Teraz też będę o tym mówić na wykładzie, już jest rozporządzenie w sprawie szybkich badań diagnostycznych, co ułatwiło nam dużo w tej organizacji, no ale ważny jest kontakt i ważne jest to, żeby ten czas do uzyskania wyniku laboratoryjnego był jak najkrótszy. Więc to są te takie kluczowe rzeczy, jak do tego doprowadzić. <laughs> Jestem specjalistą z mikrobiologii medycznej, zajmuję się mikrobiologią i z natury mikrobiologia po prostu ta klasyczna trwa długo. I jeżeli to, czym ja się zajmuję, to to, żeby jak najszybciej dostarczyć wynik takiego badania, czyli etiologię zakażenia i to, w jaki sposób możemy takie zakażenie wyleczyć, i to trwa nawet 24-48 godzin albo dłużej. Natomiast szybka diagnostyka molekularna polega na tym, że wykrywa się materiał genetyczny drobnoustrojów w materiale od pacjenta i można na przykład taki wynik uzyskać już w godzinę, łącznie również z takimi podpowiedziami, w jaki sposób można takie drobnoustroje też wyleczyć. Więc no widać, że to ta różnica w czasie jest ogromna, dlatego taka diagnostyka jest ważna i ważne, żeby ją wprowadzać i używać jak najszerzej to możliwe dla tych pacjentów, którzy tego potrzebują. Leczenie opiera się głównie o wyniki badań, czyli jeżeli chcemy sprawdzić, co pacjentowi faktycznie jest, no to potrzebne są te badania, a rolą diagnosty w moim odczuciu jest to, żeby ten wynik dostarczyć jak najszybciej, żeby był też wiarygodny i przydatny. To jest taki cel mojej pracy i wtedy tak naprawdę możemy doprowadzić do tego wyleczenia pacjenta, dlatego, no a nikt się tak naprawdę według mnie <laughs> lepiej nie zna na sprzętach, na metodach, na tym, jak dobrze dostosować badanie do danej sytuacji, do danej infekcji czy do danej choroby u pacjenta jak diagnosta laboratoryjny. Więc ta rozmowa z diagnostą może bardzo, bardzo pomóc właśnie w dobraniu wszystkich metod i do doprowadzenia <laughs> do szczęśliwego zakończenia, czyli do uzdrowienia tego pacjenta.
Długo pracuję w tym zawodzie, więc trochę mogę na ten temat powiedzieć i faktycznie widzę, że wszystko zmierza w coraz lepszym kierunku, bo mamy coraz więcej szybkich metod. Metody są coraz bardziej dostępne dla wszystkich, bo też w małych laboratoriach pojawiają się bardzo nowoczesne sprzęty, co jest bardzo korzystne. No i właśnie coraz więcej mówi się o tej interdyscyplinarnej współpracy, czyli o tym, że my po prostu musimy rozmawiać, żeby ta organizacja diagnostyki, organizacja leczenia była prawidłowa.